Jak zdjąć tapicerkę Fiat Scudo, Peugeot Expert, Citroen Jumpy. Tutaj się zepsuł podnośnik szyby, więc będę go wyciągał. Znaczy najpierw weryfikował, co tam się stało. Więc najpierw wypnę sobie ten przycisk. O. On się może tak rozwarstwić, że odczepić najpierw z tych, z tych klipsów, ale to się nic nie dzieje, bo to można poskładać bez większego problemu. Odpinamy kostkę. Tutaj musimy wypiąć tą ramkę, z tego co pamiętam. Czy nie? Już kurczę mi się myli. Tak. I to zostaje. Teraz tak, może trójkąt. Tutaj, bo tapicerka będzie musiała iść do góry i będzie on przeszkadzał. On jest na takie bolce wciskane. I teraz ściągamy tą zaślepkę, bo tam są dwie śruby trzymające boczek, tapicerkę. O, tu są dwie śrubki, będziemy je odkręcać. I tak, odkręcamy te dwie śrubki. Tutaj jest jedna z boku i od dołu jest jedna na torksa. Odkręcamy te cztery śrubki z tego co widzę. No i śruby odkręcone. I ściągamy tapicerkę. Ona jest dalej na zatrzaskach i musimy ją sobie tak umiejętnie odchylić. Czy odchylić, żeby nam wyskoczyła z tych, o, z tych, z tych klipsów. Ciężko to nagrać, bo jestem sam. Jest. Tu jeszcze widzę, jest jeden. I tutaj jeszcze jest jeden.
Sama spadła. O, te dwa tu zostały, widzę w drzwiach, trzeba je będzie przełożyć. O, jeden pękł. To założę, mam takie na, na sztuki. O, ktoś już tu był. Nie jestem pierwszy. Kurczę, ale linka jest napięta. Więc linka się nie zerwała. Dobra, włączam zapłon i sprawdzam, co to. Kurczę, linka jest napięta. Szyba jest podpięta, ale mogę sobie ręką tak manewrować tą szybą. Więc chyba się obrobił trybik w silniczku. Ciężko tu coś dojrzeć, ale jeszcze jest na oryginale wszystko. Na nitach jest. Minęło kilka dni. Zakupiłem podnośnik szyby, nowy, ale widzę, że nie ma na śrubki. Myślałem, że w zamienniku już będzie tu wystawał gwint i przykręcę to na śrubki, bo widziałem też takie. No ale nic, no. Jakoś, jakoś sobie poradzimy, bo nie wiem, czy będę miał takie duże nity. A to najwyżej dam śrubkę od wewnątrz i skręcę tak. No zobaczymy. Dobra. Najpierw ściągamy ponownie tapicerkę, bo ja założyłem ją wtedy. Dobra. No i drzwi już. Drzwi, boczek zdjęty. Podnośnik mamy na wierzchu. Teraz sobie szybę opuszczamy ręcznie, wiadomo teraz. I ją będziemy wypinać. Tutaj jest na tej zasadzie, że musimy to odgiąć. O, i szyba do góry. Jedno mamy i to drugie gdzieś tam po omacku musimy. Nie, chociaż w tym drugim. A, to drugie jest już na śrubkę. Na dziesiątkę. Więc luzujemy tą śrubkę. Nie rozkręcamy całkiem, tylko luzujemy troszkę, żeby tu się zwolniła ta szyba.
O, i szyba poluzowana, już można ją wyciągać powoli. Tu się nie zapięła, nie zapięło się. Więc ciągniemy do góry. O, już szyba jest wolna. Musimy ją sobie przyblokować. Ja sobie blokuję przyssawką, zasunę ją do końca. Można też jakoś złapać ją taśmą, tylko najlepiej taśmą taką malarską, żeby potem z farbą nie odeszło. I teraz odłączamy sobie kostkę od szyby tutaj, od silniczka. Mamy kostkę i wyciągamy podnośnik. Rozwiercamy tutaj nit, tutaj kolejny i tu w takich dziurach są kolejne nity. Cztery. I rozwiercamy te cztery nity i będziemy wyciągać cały... A, pięć. I tu. No tu też jest miejsce, jakoś, jakoś śrubkami to będę chciał połapać. No i nity rozwiercone. I teraz jest na tej zasadzie, że podnosimy to do góry. I tu też nam już wyskoczyło u góry. I to samo robimy z tą stroną. O. Jeszcze tu ten silniczek jest. I mamy wolny. A, tu jeszcze musimy kombinerkami i wepchnąć, bo na tym się trzyma linka. O, jest. I teraz go musimy wymanewrować, żeby go tu wyjąć stąd. Jest jedna strona. Jest. I to samo. To już jest silniczkiem, więc troszkę większa. I mamy wyjęte. Jak widać, tu jest dobre. Wszystko linka. Więc obrobiło się pewnie coś tutaj. Linka jest napięta, wszystko jest ok. Dobra, ja zaraz sobie to zweryfikuję. Tu trzeba trzy śrubki odkręcić na torksa. I to do góry wyjdzie i myślę, że tu będzie przyczyna. I tutaj jest nowy. Tu jak widać spięty trytytką. I to nam się nie może rozplątać, bo jak się nam to rozpląta, to potem to z powrotem tak założyć, to jest mnóstwo zabawy, więc trzeba to zrobić tak sprytnie, że założyć tutaj No mamy tutaj wzór starego, to wiadomo. A nie, to jest z tej strony. O. Ale najpierw rozkręćmy to. I mamy rozkręcone. Więc sobie silniczek. O. No, urwały się te elementy. Tak jak myślałem. Dobra, więc silniczek zakładamy do nowego. Ja sobie to zepnę trytytką, bo tu wszystko jest dobre. Może kiedyś mi się przyda to lub tamto, bo jak jeżdżę takim autkiem, to nigdy nie wiadomo. I tu sobie zabezpieczyłem. Ten stary idzie do schowania. O tak. Więc teraz sobie przecinamy tą trytytkę. Wyciągamy. I to sobie odwracamy w ten sposób. I tu musi skoczyć. Ja to robię jedną ręką, bo jestem sam. Więc troszkę ciężko. O, tu jest taki, taki dzyndzelek, który trzeba tam wpiąć. O, jest, skoczył. O, w ten sposób. I tu też musi się zabezpieczyć. I teraz dokręcamy silniczek. Tylko on musi trafić, tak jak widać tu, w te puste pola wycięcia. To musi trafić tu. To można tak umiejętnie sobie ręką przekręcić. Złapałem sobie tutaj dwoma rękami i sobie to przekręciłem. Może uda mi się to jakoś ująć. O. Nie wiem, czy na filmie było widać, ale przesunęły się te uchwyty szyb, uchwyty szyby, gdy przekręciłem tym, tylko też nie na siłę, żeby nie urwać. I teraz sobie próbujemy to spasować. To trzeba się... O, jest. Zaskoczyło. Teraz sobie możemy troszkę silniczkiem. O. Tu wyskoczyło znowu. Wyskoczyło mi stąd. Trzeba znowu wpiąć.
No i wpiąłem. Teraz już o, jest. Odwracamy. Tylko trzymamy silniczek. Teraz. O, i skręcamy te trzy śrubki, które były tutaj. I ja sobie to skręcę na takie śrubki. Pierwsze pod ręką mi się trafiły. To są takie bardziej budowlane, ale w zupełności wystarczą do tej szyby. I w razie czego kiedyś łatwiej będzie odkręcić, a nie te nity rozwiercać. Dobra. I wkładamy, wkładamy teraz nowy podnośnik. Tak jak wyciągaliśmy, no to trzeba się pogimnastykować z tym, żeby on ładnie wszedł. Najpierw ta część z silniczkiem. Jest, jedna część weszła. Dobra, nie dam rady tego jedną ręką. Dobra. No i mam podnośnik w środku, więc teraz musimy trafić wyżej, wyżej. O, w ten sposób. O, góra, góra nie weszła. Jest, weszła góra, nie wiem czy widać. Weszła. Wszedł tutaj dół. I to samo tutaj robimy z drugą stroną, żeby tak się zawiesiło. No i druga strona też założona. Już ładnie tutaj. O, tu nie ma, widzę tego klipsa. Ze starej to pozyskam. Linki tutaj i przełożę. O, i zakładamy. No i teraz skręcamy podnośnik. O, tak jak widać. O nie, w tą stronę będzie za długo, ale w drugą widzę nie będzie problemu większego, tylko podkładkę tutaj dam.
O. W ten sposób. I tutaj dam nakrętkę. I tak wszystkie pięć. Z tymi górnymi też nie ma problemu, trzeba tam rękę wsadzić i bez problemu śrubka weszła. Tutaj już dałem w tą stronę, bo tu jest miejsce na to. Dobra. No i wszystkie śruby pozakręcane. Robiłem to takim zestawem i trzymałem sobie z drugiej strony dziesiątką. W każdym miejscu tak dało radę. I teraz podłączamy silniczek. A, jeszcze szyba. Już za szybko, za szybko bym chciał. O. Tu trzeba poluzować też, widzę tu, bo jest oryginalnie ściśnięte, żeby sobie szyba tam swobodnie weszła. Jest taka guma. Dobra, najpierw sobie podłączę panel i opuszczę to, żeby tam sobie dojrzeć. Dobra, jest. Teraz skręcamy tutaj. Tak z wyczuciem, nie, nie z całej siły, tylko żeby, żeby się po prostu trzymało. I testujemy. Gdzieś lekko krzywo idzie, chyba trzeba tu podnieść troszkę, bo ciężko jej. O, już jest lepiej. Troszkę podniosłem tutaj szybę. Już idzie ładnie. Tylko tak na raty, bo jeszcze się automat nie zaprogramował. Jakoś się programowało, chyba się trzymało tak w dół. I teraz do góry. Do góry i trzymamy troszkę. I teraz w dół. Trzymamy. A i trzymamy. Pokazujemy jej dolny punkt. O, już idzie sama. I zasuwa się ładnie. Skręcamy boczek. I gotowe. No i tapicerka założona. Pamiętamy, żeby sobie wypuścić kabel tutaj, bo możemy go przytrzasnąć tam gdzieś i będziemy musieli ściągać od nowa cały boczek.
Trzeba jeszcze szybę przemyć, bo palcami pobrudziłem, ale już działa. To już od jakiegoś czasu przy zasuwaniu lubiło strzelić, więc tam pewnie coś się działo. I w tej mam to samo, że też pewnie padnie niedługo. O, tu jeszcze trzeba zaprogramować, że nieraz przy końcu chyba, przy zasuwaniu albo odsuwaniu lubi tak strzelić coś i, i to pewnie jest to samo co z tamtej strony.